Yo, siemano. Kurde, wyłącz tam jest muzyka. Wait. O. Wait. O. Witam w moim pierwszym, znaczy już trzecim tutorial, jak zrobić grę w Scratchu. Dziś wytłumaczymy sobie po prostu e, e, ruch, więc no. I będą takie głównie bardzo potrzebne rzeczy. Bardzo, więc no. Pierwsza rzecz to porusz się o dziesięć kroków. Jest to bardzo fajne, bardzo się opyla to robić. Czyli jak na przykład ustawimy kierunek na dziewięćdziesiąt, poruszy się gdzie, tam, gdzie się patrzy, o dziesięć kroków. Na przykład jeśli dam e, na przykład, o, tutaj widzicie, wait, muszę kliknąć, e, porusza się o dziesięć. A jak na przykład dam tutaj kierunek, e, to też będzie. E, na przykład tutaj ustawię kierunek na czterdzieści pięć, będzie tam i poruszy się tam, gdzie się patrzy. Bardzo fajne i polecam. Obrót o, em, obrót e, o piętnaście stopni. Tutaj głównie są dwa takie, więc e, to przewraca się o taką, a to po prostu przewraca. I jak wy zapewne pomyślecie, robi to to, że po prostu się obracasz. Bardziej sprite. Więc no. Idź do losowego miejsca. Bardzo fajne, po prostu się idzie do losowego miejsca. Jak widzicie. Idź do... Tutaj e, mamy X, Y, czyli, e, czyli kierunek, znaczy jaki kierunek, e, e, ten, pozycja. Mamy tutaj X, na przykład ustawimy na zero, bo idzie e, do środka. Tutaj e, też e, góra, dół, ustawimy na zero, no to pójdzie w dół. I tutaj na przykład jeśli chcemy, to jak zobaczycie, bardzo, bardzo blisko, to widzicie? Widzicie taką samą miejsce, gdzie było pokazane tu, w tym bloku, wiecie. Następną rzeczą jest ustaw kierunek. Wiem, e, tych rzeczy nie będę e, mówić, bo są po prostu bezużyteczne, bo nikt z tego nie korzysta, jest lepiej użyć tego i tego, co po prostu rusza i możesz e, na przykład e, zrobić z tego e, ma, e, randomową, co będzie e, w sekcji matematycznej, czyli kompletnie innym.
Więc e, ustaw kierunek. To po prostu ustawia kierunek. Proste. Zmień X na dziesięć. To po prostu po lewo, prawo, po prostu jeśli, jeśli jest, e, poruszy się dziesięć, no to idzie e, prawo o dziesięć. Więc nie wiem, co prawo, czy poczekajcie, dajcie. E, tak, prawo. E, I minus dziesięć to lewo, proste. Następną rzeczą ustaw X na, czyli po prostu ustawia. E, o, to jest to samo, więc dajmy na przykład minus dwadzieścia i pójdzie do minus dwadzieścia. Y to góra, dziesięć to góra, e, e, minus to idzie w dół. To jest bardzo ważne. I ustaw e, Y na to po prostu ustawia, e, to jest ta sama, więc no nic nie dzieje. E, to szczerze też jest bezużyteczne, więc tego nie potrzebujemy. Ustaw lewo, e, ten, ustaw styl obrotu na lewo, prawo. To jest bardzo przydatne. Możemy tutaj nie obracaj dookoła, czyli jak ustawimy nie obracaj, to jak ustawimy na przykład zero, nie, nie pójdzie kierunku zero, bo przecież jest ustawiony na nie obracaj. Dookoła to po prostu patrzy się, a lewo, prawo, no to patrzy się lewo, prawo, czyli na przykład pup i no, bardzo też przydatne. I mamy pozycję X, co e, ma pozycję X, pozycję Y, gdzie ma pozycję Y i kierunek to ma kierunek. I bum, to wszystko z ruchu. I będzie też następny odcinek, więc no. Pa!